Cześć, jestem nowym youtuberem wędkarskim. Karpik jestem. Dobra. Dzisiaj wam pokażę, bo byłem w sklepie wędkarskim, co sobie kupiłem ogólnie. Kupiłem sobie taką gumę jedną z Savage'a. Z Savage'a taką jedną gumeczkę. No, takiego na szczupaka pan mi polecił. I też taką drugą na szczupaka. No, takie podobne, tylko ma czerwony grzbiet. Tamta ma zielony grzbiet. Dobra, to jeszcze kupiłem ogólnie. Jeszcze co kupiłem? Kupiłem taką 2-kilogramową zanętę. Czekolada pomarańcza, żeby zanęcić, albo dać do koszyczka zanętowego. Kupiłem sobie jeszcze takie haczyki z przyponami już gotowymi z Mikado na Method Feeder. To już tam jest śnieżyłka na tych przyponach, tylko tam jest plecionka, żeby były trochę mocniejsze. Ogólnie. Dobra. Co jeszcze kupiłem? Kupiłem taką Method Booster Morwa, taki słodki bardzo. Kupiłem jeszcze ogólnie taki, żeby zanęta się dobrze trzymała, żeby tak przygnieć ją, żeby się dobrze trzymała i żeby się nie rozleciała w powietrzu, jak rzucasz. Taki jeszcze jeden koszyczek, mam taki drugi, ale wolałem jeszcze jeden kupić. Kupiłem też bardzo dużo koszyczków takich. Kupiłem ogólnie dwa 20-gramówki, dwa 30-gramowe i dwa takie 40-gramowe. I jeszcze taki drogi trochę wobbler, no przesadziłem trochę. Nie chciałem aż takiego drogiego, no ale już wiecie, z taki powiedzmy wziąłem taki wobbler na szczupaka. Pan mi mówił, że to bardzo dobry. No on jest około za, już powiem wam cenę. Już wam powiem cenę. Kupiłem go za 49 zł. No, to jest najdroższe, co mam. Dobra. No i tyle sobie kupiłem. Dzisiaj będziecie mnie mogli jeszcze, jak wrzucę jakiś filmik, bo jadę dzisiaj na nockę, więc na ryby, więc jeśli może jeszcze wrzucę filmik później, z nocy już. Dzięki za oglądanie i prosiłbym od Was łapeczkę w górę i subskrypcję, jakbyście mogli. No to tak, widzimy się. Filmik może jeszcze dzisiaj w nocy będzie, albo jutro wstawię tak z rana, może trochę później. No to dzięki za oglądanie i życzę Wam miłego dzionka. Narka.